No siemka, siemka, Garden Time. Słuchajcie, krótki filmik z instrukcji, jak programować, jak obsługiwać sterownik Irritrol Life. On jest akurat sześciosekcyjny, ale to nie ma znaczenia, czy 4, 6 czy 8 sekcji programujemy tak samo. Ok, i teraz tak, od programowania jest tutaj to pokrętło i o, to jest ekran startowy, widać datę i godzinę. I teraz zaczynamy programować. Jak raz przekręciłem, widać, pojawia się start time. To oznacza, kiedy nawadnianie ma się uruchomić. Jest tu ustawiona 16:24, ale to nie ma znaczenia. Zobaczcie, plus minus możemy sobie tam na piątą, szóstą rano nastawić. I tutaj jeszcze mamy tą jedyneczkę. To oznacza, że to jest pierwszy czas startu, bo sterownik umożliwia nam, że do, patrzcie, trójka, czyli 3 razy dziennie możemy ustawić, że nawadnianie się odpali. To się tylko przydaje, jak wysiewamy trawnik i wtedy trzeba więcej niż raz podlewać, tak? Czyli możemy ustawić 3 czasy startu. Teraz idziemy dalej. Przekręcam jeszcze raz i pojawia nam się dzień tygodnia piątek, tak? Zobaczcie, zmieniam sobie plus minus, zmieniam sobie dni, a góra, dół, jak jest off, to jest wyłączone, czyli w niedzielę nie będzie podlewać. Jak chcę, żeby podlewało, to robię na on. Monday on, Tuesday on. I tak cały tydzień mogę sobie przejechać i ustawić albo włączone, albo wyłączone. Jeżeli już mam zaprogramowane, o której ma się zacząć ten czas startu, później mam ustawione, w które dni tygodnia ma się podlewać, jeszcze mam do ustawienia jedną rzecz. Przekręcam znowu w prawo. Tu jest budżet. Co to znaczy te 100%? To do tego wrócę zaraz. Przekręcam dalej. Run time. Co to znaczy? Czyli jak długo będzie podlewać pierwsza sekcja. Czyli jeżeli ustawię sobie na 6 rano, że ma wystartować, no to jako pierwsza się uruchomi pierwsza sekcja. Jestem na jedynce, tak? I plusem, minusem ustawiam sobie, ile minut ma pierwsza sekcja lać wodę. Ustawiam sobie 10 minut. Na drugą sekcję przechodzę sobie, załóżmy też 10 minut, trzecia sekcja też 10 minut, czwarta sekcja też 10 minut. Czyli mam 4 sekcje zaprogramowane, czyli jak ustawiłem o 6, no to o 6 wystartuje pierwsza, o 6:10 załączy się druga, pierwsza się zamknie i tak co 10 minut, czyli 40 minut te 4 sekcje będą nam podlewać. I to jest jakby ostatni element programowania, czyli pierwszy był czas startu, drugie to było ustawienie dni tygodnia, kiedy ma podlewać, w jakie dni i trzecie to jest czas, jak długo każda sekcja ma podlewać. Ok, przekręcam dalej w prawo. Tu nic nie zatwierdzam. Jak jest wpisane, to ok. Po prostu przekręcam i on już to pamięta. Zobaczcie, wróciłem do start time, czyli to już mieliśmy ustawione.
Ale mówiłem, że wrócę do tego budżetu. Co to znaczy? To, co przed chwilką wpisałem, te 10 minut dla każdej z czterech sekcji, to sterownik przyjmuje, że to jest 100%. Jeżeli chcę, oczywiście mogę, nie wiem, temperatura będzie rosła, chcę podlewać dłużej, mogę wejść z powrotem w runtime i zmienić na przykład na 12 każdą sekcję, ale nie muszę tego robić. Mogę wejść w budżet, tak, i ustawić na przykład 110 albo 120% i on te 10 minut pomnoży nam razy te 120%, czyli 10 razy 1,2, czyli każdą sekcję zmieni automatycznie na 12 minut. No jest to o wiele szybsze, tak, bo nie muszę w każdą sekcję klikać, tylko tu sobie po prostu robię. Zobaczcie, jest też opcja w dół, tak, no bo jeżeli programowałem, nie wiem, w mega upały po pół godziny i chcę teraz zmienić w dół, no to mogę na przykład sobie ustawić na 70. To już do wyboru, jak kto lubi, tak? Ok, no to to mamy już, jak programujemy. Tutaj są jeszcze, zobaczcie, jest taki guzik, jak o, taki kluczyk z zębatką, to są ustawienia, tak? I teraz tak, tu mamy język, możemy ustawić, sekundkę, język, tutaj opcję godziny, czyli albo 12 godziny, albo 24 godziny, format, tak, set time, to tutaj się ustawia zegar, nie? Ustawiam sobie, jaka godzina jest, teraz jest 10:22, jest ok, 2 październik, no i rok. Co to jest day mode? Słuchajcie, to jest kwestia, jak on ma podlewać, tak? Jak programowaliśmy, to tam się wyświetlały wszystkie dni tygodnia, ustawiałem on albo off. A tutaj w day mode możemy zmienić tak, weekly to jest właśnie każdy dzień tygodnia. Ale jeżeli mu zapodam even odd, to wtedy do wyboru będzie albo podlewamy w parzyste, albo w nieparzyste. Interwał, no to sami ustawiamy sobie, jakieś nietypowe, tak? Co drugi, co trzeci dzień, albo raz jeden, jeden, później odstęp 2 dni, to już różnie sobie możemy ustawić. Zostawiamy weekly, no bo chcemy, żeby to był ta opcja każdy dzień tygodnia do możliwości ustawienia. Co tutaj jeszcze mamy z takich ważnych informacji? Tutaj mamy taki guzik, zobaczcie, łapka z kropelką. To jest jakby ręczne uruchamianie sekcji. Czyli mamy wpisany program, ale ja chcę coś poza programem podlać przez 5 minut którąś sekcję, więc wciskam to. Tu mi się wyświetla numer sekcji, która ma się uruchomić. Mogę to zmieniać tutaj. I chcę na przykład, żeby pierwsza sekcja mi się podlała dodatkowo poza programem teraz, za chwilę, przez 3 minuty.
No to puść.
No puszczać nie będę, bo akurat tutaj siejemy, więc nie będę puszczać, ale jeżeli już mam, która sekcja i jak długo, no to wciskam ten guziczek tutaj, jakby ten play. Jak go wcisnę, od razu się uruchamia. Jak po 3 minutach samo się wyłączy i o tym zapomni, bo to nie jest żaden program, mogę też to sobie zatrzymać wcześniej, klikając znowu ten sam guzik. No jakby to jest cała instrukcja obsługi najważniejszych rzeczy. Tutaj mamy już włożony, o właśnie ten moduł Wi-Fi, więc też będziemy zaraz uruchamiać aplikację na telefonie. Dobra, no to trzymajcie się.